Czy ty jesteś wszędzie? Mam takie pytanie.
Ja nie, tylko u siebie.
A, czy nie jesteś wszechobecny?
Wszechobecny nie. Co to jest za odcinek?
Nie wiem.
Ja już czytam, kurwa, bo to też z komentarzy wszystko się bierze. Co taki wesoły ten boczek.
No. Co jest?
A.
O! Dzień dobry, panie Ferdku.
Jaki dobry panie, jaki dobry panie. A co pan za wiejskie piosenki od rana wyciągnie?
Co on taki kurwa szczęśliwy, no właśnie.
Bo normalnie mi to z radia mi wyskoczyło, tak się przyczepiło i się kręci cały czas.
Panie, śpiewaj se pan u siebie w domu, wie pan?
Co jest?
A nie spokój wewnętrzny lokatorom
A wiesz, czemu Boczek nie chciał w swoim kiblu robić kupy nigdy i siku?
A. No bo było to w odcinku o Wrota Piekieł chyba ostatnim.
No, jak nie widzieliście, to zobaczcie nas na kanale, bo to jest straszne. Ja się bałem tego.
zakłócać.
A, już wiem o czym, to jest odcinek o boczku.
Jak zakłócać, panie, przecież to ładna piosenka jest,
Ale nie wiem, czy ci
Dupa
wesoła.
spoilerować.
nieładna, dupa nieładna, proszę pana, mnie się nie podoba.
Nie.
O! A propos piosenki, proszę pana, ja już tyle razy panu mówiłem, żebyś pan swoje potrzeby filologiczne załatwiał u siebie w mieszkaniu, a nie tutaj.
Filologiczny.
Do widzenia.
A to się w ogóle fabuły nie trzyma, bo jak w jednym odcinku mówili, że nie może korzystać z kibla i tłumaczył dlaczego, to dalej nie może korzystać.
To teraz nagle mu każą znowu, no.
<laughs> Cierpieć.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana.
Ferdek, słuchaj, gdzie żeś ty schował klapcęgi, bo ja nie mogę znaleźć?
Oj dana, oj dana.
Oj dana, oj. A na co ci
Ale
Klapcęgi.
klapek?
mafiozo.
Pan Boczek czeka w kuchni, chciał pożyczyć.
Mafia IRL.
Jak kurwa w kuchni?
Jak Boczek, gdzie Boczek?
Co on robi w kuchni, jak on był w kiblu przed chwilą?
No kurwa, pomidorki, serek. No ja wiem dlaczego, ale nie chcę ci spoilerować, już mi zaspoilerowali widzowie. No, bigosik.
Panie Boczek, co pan tu robi?
No, dzień dobry, panie Ferdku. Ja se przyszłem te klapsęgi pożyczyć normalnie.
Jak to?
Co to są kurwa klapcęgi?
Przecież pan był przed chwilą w kiblu.
Nie wiem.
No, byłem se w kiblu, a teraz jestem tu i klapsęgi se chciałem pożyczyć.
Klapcęgi. <laughs> To gówno.
O, dziękuję pani Halineczko.
Tak myślałem.
Normalnie tylko se co, wyrwię i zara pani oddam. <laughs> No to do widzenia.
No taki pozytywny jest.
Klapcęgi.
Mariola! A co ty se tam tak czepiesz i czepiesz jak czepaczka jakaś?
<laughs>
Panie Boczek, niech pan sobie lepiej głowę wytrzepie, bo się fryzurka panu zakurzyła. Debil jeden normalnie.
Co jest? Wszędzie jest Boczek.
Panie, nie ruszaj pan nie swoje.
No.
Panie Ferdku, Jerzem klapsęgi przyniósł odnieść. Podziękował.
Panie Boczek, a co pan tu robi, skoro przed chwileczką pan na podwórku wino doił?
Jak co se robię? Normalnie se tu stoję, a na podwórku żem se był.
Co jest?
Panie Boczek, pan posiada wino?
Jak to jest możliwe?
Znaczy posiadałem se, ale żem se wypił.
Windą wjechał.
A i pan nie poczęstował, prawda? Ale klapcęgi pan za darmo pożyczył, tak?
Panie, a jak pan, żeś se miał, to tam żeś se pan sam pił i to nie tylko wino, ale wódkę i to codziennie,
A, już tu niezgodności się zaczynają.
Mi się
panie.
Panie, ja alkoholu
wydaje, że to jest brat bliźniak Boczka.
w postaci wódki w ogóle nie pijam.
Nie.
Chyba że okazjonalnie.
Inna jest historia, ale też nie rozumiem póki co.
No, okazjonalnie, tylko ta okazja codziennie jest, panie Ferdku.
Won mi stąd, paszą won! I panie, w ogóle, jak pan w gości przychodzi, to się buty ściąga, a nie w zagnojonych pandoletach po perskich dywanach się chowa.
Dobra, panie, ja se buty tu ściągnę normalnie przy panu, od razu.
Perskich dywanach.
A i se do domu w skarpetkach pójdę, ale już tu moja noga nie postanie. Choćbyś mnie pan normalnie na klęczkach prosił.
No, i chwała Bogu, Panu Jezusowi będę za to dziękował, wie pan? No.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, hej ty dziewce młode, pokaż mnie
No już na podwórku.
No jak?
kolana.
Nie, kurde, noc jest, kurde, no.
Boczek był w grze.
Znowu Boczek, kurde, miał nie przychodzić.
Czego?
Nie, Paziu.
Przepraszam, czy jest u pana Arnold Boczek?
Panie, nie ma i nie będzie, bo ten człowiek nie ma prawa wstępu przekroczenia progu tego domu. Wie pan, dobranoc.
Jak nie ma prawa? Przecież przed chwilą wchodził do pana.
Jak wchodził? Kiedy? Którędy?
Jakieś 30 sekund temu normalnie, przez drzwi.
No i widział pan?
<laughs> Gdzie się ukrył?
No nie ma go.
No, sprawdzałeś pan w szafie?
Panie, jak w szafie? Przecież on by się do szafy nie zmieścił.
No w lodówce?
No, raczej jest wyjątkowo otyły, chociaż z drugiej strony jak na taką masę to jest wyjątkowo żwawy, to znaczy szybki.
Nie rozumiem. Jak szybki?
No, wyobraź pan sobie, że widziałem go w piwnicy, jak klapcęgami wyrywał ze starego tapczana jakieś zardzewiałe sprężyny. Ale co jest ciekawe, że wyszedłszy z piwnicy, udałem się bezpośrednio do toalety. Okazało się, że jest okupowana właśnie przez kogo? Również przez pana Boczka.
Okupowana.
No.
No i to tak dosłownie okupowana.
No, no.
To myślę sobie, że są na tym świecie rzeczy, które bez co najmniej pół litra pan nie rozwiąże.
I obawiam się, sąsiedzie, że mamy do czynienia z jedną z nich.
<laughs> Aha.
Panie Paździu,
Ale kadr dziwny.
No, jaka kurwa kamera jest.
ja panu powiem, że ja mam takie same zdanie jak pan, panie.
Rozwinęło się.
Pan wie, że ja żem go przed chwilą widział w kiblu? A potem w tym samym czasie żem go widział w kuchni, jak po klapcęgi przyszedł, znaczy w tej kuchni, co my tu siedzimy.
No, to akurat można racjonalnie wytłumaczyć.
Pan się odwrócił, a grubas hit przemknął się za pana plecami.
Nie, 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 panie, to nie jest takie proste.
<laughs>
Przecież ja żem go w kiblu widział z nowiuśką rolką papieru toaletowego, czyli że załatwiał grubszą potrzebę. A w jego wypadku, panie, to trwa.
W takim razie no, pozwolę sobie zaryzykować twierdzenie, że mamy do czynienia ze zjawiskiem irracjonalnym.
No i co z tym fantem zrobić?
Panie Ferdku, spokojnie, sąsiedzie. Trzeba to wszystko zdokumentować, te zachowania wszystkie zarejestrować, <laughs> uporządkować i po prostu przesłać
A czemu Ferdek pije flaszkę, a pan Paździoch pije kurwa jakąś lemoniadkę?
służbom specjalnym.
Gdzie?
No zobacz.
Kompocik.
Pan myśli,
Kompocik jakiś, no.
Orężatka.
No zobacz.
Nie no, ma też
że to jest
A, jest
kieliszek, no.
afera?
też kielon, dobra, nie zauważyłem.
Popita.
Ferdku, ja nie myślę. Ja opieram się na racjonalnych dowodach.
Aha.
No, to Jan Sebastian <laughs> Bach.
<laughs>
Wie pan, co to jest, sąsiedzie?
A Sebastian Bach.
Nie wiem, no guzik gówno jakieś takie.
Kamera.
Pluskwa nano.
Kurwa, doktor.
Robot najnowszej generacji. Bezprzewodowa kamera szpiegowska wysokiej rozdzielczości. Teraz umieszczę ją tam, w tym
Już wtedy takie technologie były, bezprzewodowe kamery, kurwa.
No to nowy odcinek jest.
miejscu.
No nie widać jej w chuj.
Dzięki czemu będziemy mieli całodobowy monitoring tego pomieszczenia.
No nie widać, no.
Jak całodobowy? Przecież, panie, tutaj całodobowo się ludzie intymnie wypróżniają.
Mnie ludzie nie interesują. Mnie interesuje Arnold Boczek.
Ale siedzą na konsoletą DJ-ską.
Kurwa, jakie studio.
Uważaj pan, bo tu wszystko jest okablowane.
O kurde.
Laboratorium.
Oto centralny panel obserwacyjny z własnym źródłem zasilania.
Centrum dowodzenia.
Kurde.
O, widzisz pan, tu jest tak.
Ale panel w piwnicy.
Korytarz,
<laughs> Five Nights at Ferdek, kurwa.
monopolowy u Stasia,
No.
<laughs>
kibel
Czy to Freddy Fazbear?
i śmietnik.
Ja, kurde. O, panie, moja żona.
We FNAFa se grają, kurwa, i rel. Oho.
Panie, patrz panie, jak zajada. A mówiła, że się odchudza, panie.
No, widzisz pan, korzystanie z tego typu sprzętów <laughs> może obalić wiele mitów.
No.
O, teraz moja małżonka Helena.
No idzie.
Teraz zajrzy, czy mnie nie ma w kiblu, a potem zrobi coś, czego nie jestem w stanie wytłumaczyć.
Helena.
No.
Co on robi?
Z początku myślałem, że to jest gimnastyka, ale to nie jest ani gimnastyka, ani taniec.
Co zrobi?
No.
Co to jest?
Co ona robi? Kung fu ćwiczy, kurwa.
Panie, no rzeczywiście dziwne jakieś.
Dziwny to jest ten człowiek, o, właśnie nadchodzi.
O, pan Boczek.
O.
Kanapkę wyrywa.
Kurde, no panie, ciekawe o czym oni gadają.
O dupie Maryny. Jak znam życie, to Boczek pociska jakieś pierdoły o pogodzie albo o jedzeniu.
O, zobacz pan, Mariolka <laughs> czepać przyszła. Co ona tak czepie i czepie na okrągło?
Jeżeli o nią chodzi, to jest to normalne.
Czepie i czepie ciągle.
Inaczej by było, gdyby tym czynnościom oddawał się mężczyzna.
<laughs>
<laughs>
O, panie, zobacz pan.
O.
Boczek teraz wrócił od Stasia i Mariolę zagaduje, no.
No, ale właśnie nie wrócił od Stasia.
Co?
O, niech pan spojrzy.
Nadal jest?
Boczek rozmawia z pańską żoną w sklepie
Co jest? Dwa boczki są.
Co jest? Zaraz tu do nich przyjdzie.
i symultanicznie z pańską córką pod trzepakiem.
I tu jeszcze lezie, panie. Panie, ale zaraz, przepraszam, to filologicznie to jest niemożliwe w trzech miejscach naraz być, panie.
Pranka, kurwa, robi.
A jednak to prawda.
Jak on to robi?
Są taki kulturalny, miły.
Pozwoli pan, że w tym momencie
Ale obsrany kibel!
<laughs>
wyłączę obraz toalety ze
Widziałeś?
Narta jest.
zrozumiałych względów.
O, sobie nie popatrzymy.
Panie, zobacz pan. Kurde, Boczek
Znikł boczek.
Zniknął se.
normalnie zanika na oczach, panie.
Proszę uważnie śledzić czynności pod trzepakiem.
Nie no, bez przesady.
Kurde, panie,
Co jest?
Też se zniknął.
no był i znikł, no. Panie, to przepraszam bardzo, ale ja w ogóle nie rozumiem, znaczy Boczek jest, czy go nie ma? No bo...
O co chodzi?
O.
Ej, ty dziewce
Pokaż mi kolana. Oj no! <laughs> Dzień dobry, panowie. O, jakie fajne telewizorki macie tu w mordę jeża.
Fajnie. Przyznam się, że mnie się to w ogóle w głowie nie mieści.
Podobny wypadek wydarzył się w Filadelfii w 1899 roku.
Oho, naukowiec.
Luterański pastor John O'Hara widziany był równocześnie w czterech miejscach.
Don O'Hara.
Gdzie?
Na ambonie w kościele, kiedy odprawiał nabożeństwo. U fryzjera Thomasa Fergusona, gdzie jak co wtorek golił bokobrody.
The Lord said to me, all we need is love.
W lokalnym pubie Gibson Club, gdzie jak co dzień spożywał swoje ulubione piwo imbirowe.
No.
All we need is love. The Lord said to me, all we need is love.
I uwaga! W mieszkaniu niejakiej Tracy Jackson, czarnoskórej praczki, z którą podobno utrzymywał intymne kontakty.
Co to będzie robił?
Intymne kontakty.
The Lord said to me, all we need is love.
All we need is love, no.
Przepraszam, jak intymne stosunki, jak on ksiądz był?
To nie był ksiądz, tylko pastor. Oni mogą. Ale słuchaj pan dalej. Okazało się, że on nigdy w ogóle nie istniał.
A nie. Nie, no panie, no jak... <clears throat> Przepraszam, jak nie istniał?
Boczek istnieje?
To?
Istniał tylko jako projekcja zbiorowej purytańskiej wyobraźni.
Jak to możliwe?
No, ale co ty pieprzysz, Marian? Jaki hologram? Przecież to jest normalny, gruby, zwykły chłop.
No ale pani Heleno, w końcu są te nagrania wideo, no. No nie możemy tego lekceważyć.
No dobrze, no to proszę, co państwo proponujecie w tym układzie?
No właśnie, i myśmy z panem Marianem nawet już wstępnie na ten temat dyskutowali.
No cóż, Boczek istnieje tylko dlatego, że my go sobie wyobrażamy jako takiego.
Bzdura. Jak ja sobie mogę wyobrazić w ogóle coś takiego?
A jednak sobie wyobrażasz.
Ponieważ istnieje.
To znaczy, zaraz, czy ja dobrze zrozumiałam?
Niewyobrażalne.
Jakby coś, proszę mnie ewentualnie poprawić.
To jakby chudego boczka se wymyślili.
To znaczy, my jesteśmy jakby projektorami tej projekcji, tak?
No.
Tak jest, Halinka.
No to w takim razie zmieńmy tę wstrętną projekcję na fajniejszą.
No właśnie do tego zmierzam, tylko ty, Helena, mi ciągle przerywasz.
Wiem, kogo możemy sobie wyprojektować zamiast boczka na sąsiada.
No.
Baracka Obamę.
Znakomity pomysł. Mężczyzna przystojny, na poziomie.
Braka o mamę.
Jestem za.
Popieram, też popieram. Zresztą cały świat go popiera.
Absolutnie się z tym nie zgadzam.
Barack Obama.
Ja też się nie zgadzam.
Bo co?
Bo co?
No co, bo co? No bo przecież on umie tylko po angielsku i ja nie będę z dziadem cały dzień po angielsku gadał, bo jesteśmy w Polsce i się po polsku tu mówi.
A jeżeli chodzi o mnie, to ja bym sobie życzył mieć za sąsiada kobietę.
No ciekawe jaką.
Lodę Robaczewską.
Akurat, po moim trupie!
<laughs> Lodę.
A dlaczego?
Bo zaraz nam tu ściągnie na łeb ten cały Majdan.
To nie wiem, no proszę państwa, to może wybierzmy kogoś takiego z autorytetem, może osobę
Majt.
Mariusz Pudzianowski.
duchowną.
To może
No.
dalej mamy.
Nie, ja się nie zgadzam. My jesteśmy w Polsce i tu jest wiara polska.
Ale nie no, proszę państwa, my w ten sposób nigdy nie dojdziemy do jakiegoś porozumienia.
No to Helena, co proponujesz?
Ja proponuję z tym fantem się przespać.
Michała Wiśniewskiego.
Ja nie rozumiem, co ty masz przeciwko Szymonowi. No jest świetny, zakręcony facet z humorem.
Jaki Szymon?
Jego show cały kraj ogląda.
No Szymon Majewski.
Ja mnie w ogóle nie śmieszy, w futrze chodzi w ogóle. Ej, ej, ej.
A jeżeli Szymon cię nie śmieszy, to ja nie rozumiem, no. To powiedz, kto w tym kraju cię śmieszy?
Już zapomniałem, że był ktoś taki jak Szymon Majewski, kurwa.
A przepraszam bardzo, a dlaczego mam je śmieszyć, prawda?
<laughs> A faktycznie.
Przecież sąsiad nie jest od śmieszenia, jest od poważniejszych rzeczy.
No to znaczy konkretnie od jakich?
No, poważnych rzeczy, to autorytet moralny ma być, na przykład ten z JPN-u, Kurtynka na przykład.
Picia wódki.
No nie, no przestań, no. Będzie mnie dziad jeszcze tutaj cały czas prześwietla.
A kogo byś ty chciał za sąsiada sobie wyobrazić na przykład?
No mówię, Michała Wiśniewskiego.
Ja bym chciał Dawida Jaspera, żeby chodził po klatce schodowej do kibla i Agri Agri śpiewał.
No.
Co ty się w ogóle ostatnio taki bogoojczyźniany zrobiłeś?
No też fajnie.
Przepraszam bardzo, Halinka, ale ktoś w tym domu musi być odpowiedzialny, wiesz?
To znaczy co? Ja jestem nieodpowiedzialna, tak?
Halinka, ja tobie powiem, w sensie moralnym troszkę tak.
Patrzcie, no moralista się znalazł, no. Ten, co własnej żonie z portfela pieniądze na wódkę podbiera.
Halinka, przepraszam cię bardzo, ale to nie o tym mowa teraz.
Są wyższe cele.
O czym ty gadasz, wiesz? O sąsiedzie jest mowa.
No.
Ta, wiesz co? Ty se najlepiej wyprojektuj takiego kompana do butli.
O nie, przepraszam bardzo, ale ja w ten sposób dyskutować nie będę.
No.
Ja wychodzę, przepraszam bardzo.
I bardzo proszę.
I proszę bardzo.
I proszę bardzo, szerokiej drogi.
Stuknij się w ten swój drobnomieszczański łeb, Helena.
No, kolejny.
Żadnego Banderasa ani Masaryka.
To ty się stuknij w ten swój pornograficzny łysy łeb! Żadnej Angeliny ani Ciocioliny!
<laughs> Się łysy łeb.
No to może chociaż cicho pęk.
Powiedziałam nie!
Opęk.
No widziałeś pan, panie Ferdku? No krew człowieka zalewa.
Panie, u mnie jest to samo. Moja mi przed chwilą braci Mrożków chciała wcisnąć.
Wow.
No widzisz pan, kobiety myślą tylko telewizorem.
Wow.
Żadnej głębi.
Marka Mostowiaka, kurwa.
Ale co z tym fantem zrobić?
Proszę państwa, wobec permanentnego konfliktu ja mam pewną propozycję.
Tylko nie Ciociolina, Marian.
Zamilcz, Helena. Proponuję, żebyśmy wszyscy skupili się na kandydacie. Każdy na własnym, a kto się objawi fizycznie, zostanie przez wszystkich zaakceptowany.
Boczek się kojarzy.
Ja się zgadzam.
No.
Ja też uważam, że to jest takie sprawiedliwe nawet.
Jest ideał, połączenie
Prawda, Ferdek, co ty myślisz?
No jak co?
wszystkich.
To przecież ja żem to wymyślił, Halink.
No więc 3, 2, 1, start!
No.
Ale kurwa myślą.
Się zaczyna myślenie.
Ej, ty dziewczę młode, pokaż mnie kolana.
No.
Mówiłem?
Jest boczek, ideał. Lepiej się nie da.